Cześć Wam, cześć Wam. Dzisiaj poniedziałek, więc polecajka. O, na dobranoc. <laughs> Zmęczona, słuchajcie, niewyspana. Niestety Alan jest dalej chory, a ma tak mocny kaszel, że ten kaszel powoduje aż wymioty i nie jest fajnie, więc noc w plecy, dzień wykończony. Na szczęście udało nam się jutro dostać do lekarza. Idziemy, zobaczymy, no, robimy inhalację, dajemy syropy, ale może tu będzie potrzebny już antybiotyk. Zobaczymy, słuchajcie. Dzisiaj chciałabym Wam zaproponować parę ćwiczeń logopedycznych, które robimy. Słuchajcie, pani, która zajmuje się logopedią i Alan do niej chodzi, zaproponowała nam zakup takich płatków. Wiecie, takie płatki jak opłatek, trochę cieńsze, bo opłatek się tak nie wygina. I słuchajcie, to rwiemy na małe kawałeczki. To jest jadalne, żeby nie było. <laughs> To rwiemy na małe kawałeczki i takie malutkie kawałki. O, spadło. Zobaczcie, taki tyci kawałek. Przyklejamy do podniebienia, do jednego policzka, do drugiego i dziecko musi językiem odkleić. Odkleja. Możemy, to jest fajne, nie? Bo to przy okazji trochę słodkości, trochę czegoś, tak, nie jest to tylko takie pchanie języka, ale mówię, dodatkowo jest <clears throat> odrobina słodkości. Słuchajcie, następnym, po każdym jakby ćwiczeniu, które wykonujemy, rozluźniamy później barki. I robimy to w taki sposób, że powietrze wciągamy nosem i później robimy, wydychamy w taki sposób. Całowanie, robienie dzióbka, to też jest ćwiczenie. Zawody, kto najdalej wyciągnie język do brody i dotknie. Kto najwyżej, kto pierwszy dotknie nosa. I ćwiczymy. Wyciągamy język góra, dół. Możemy to robić razem z dzieckiem, słuchajcie, a nie, że będziemy stać i o, teraz rób wdech i i dmuchaj. No nie, bawmy się razem z dzieckiem, zaproponujmy, niech to jest w formie zabawy, śmiechu i zawodów. Możemy <clears throat> językiem liczyć zęby. Ile mam zębów? I liczymy. Przy okazji dziecko uczy się liczyć. 1, 2, 3, 4, 5. Wcale nie jest łatwo liczyć, dotykać językiem zęba i jeszcze przy okazji coś mówić. <laughs> Spróbujcie sami, <laughs> słuchajcie. Pamiętajcie, że po każdym ćwiczeniu, jakie wykonamy, cmokanie, czy całowanie, czy wyciąganie języka na brodę, czy do nosa, zawsze później rozluźniamy i robimy to właśnie tak. Możemy, słuchajcie, rozciągać i o, i o, i o. Udajemy po prostu osiołka. Możemy udawać też sowę. Uhu, uhu. To też jest ćwiczenie. Słuchajcie, mamy jeszcze kilka ciekawych jakby zabaw. Zawsze staramy się to robić w formie zabawy. Nie robimy tego jako zadanie na siłę, że musisz to robić. Na przykład też ćwiczymy literkę sz i szumimy. Robimy szum lasu, szum morza i znowu później ćwiczymy rozluźnianie. <laughs> Słuchajcie, takie są nasze zabawy logopedyczne. Jestem ciekawa, jak wy ćwiczycie. Czy ćwiczycie z dziećmi jakieś takie różne zadania logopedyczne, czy po prostu tylko wystarczy, że dziecko idzie do logopedy i robi to u logopedy, a wy już w domu się z nim nie bawicie. Naprawdę warto, słuchajcie, bo i sami też bawiąc się z dzieckiem cały czas poprawiamy nasz aparat mowy, swój, tak? Więc jakby obustronna korzyść. Dziecko, wspólnie spędzony czas z dzieckiem, poprawa wymowy u dziecka i ćwiczymy też u siebie, słuchajcie. A propos ćwiczeń, ja zaczynam znowu trochę bardziej intensywnie się ruszać. I właśnie kończę na dzisiaj. Idę sobie trochę poćwiczyć. Mam nadzieję, że znowu, że wskoczę w ten rytm i mi się to, słuchajcie, uda. No i cóż, na dzisiaj tyle, a jutro co? Będzie obiad za dychę. Także trzymajcie się i do jutra. Pa, pa!